Witam was, z tej strony Repus, to jest ten pierwszy odcinek, a tak na serio zerowy odcinek do Minecrafta. Dlaczego że zerowy dowiecie się na koniec odcinka, więc warto oglądać, ponieważ było ciekawie dosyć. Um, no i jednocześnie chciałem wam powiedzieć, że sorki za to, że będzie coś w tym stylu, że na przykład jest ramka ucięta, że nie widać wszystkiego. Po prostu źle ustawiłem sobie e, nagrywanie, dlatego to jest również zerowy odcinek. E, niestety w ten sposób został nagrany jednocześnie pierwszy odcinek. Przepraszam równocześnie za problemy z dźwiękiem, że ja byłem bardzo cicho, ja byłem bardzo cicho ogólnie. Um, I natomiast kiedy Kixunio był o wiele głośniej, e, to też zostanie naprawione, ale dopiero w drugim odcinku, takim, że będzie hashtag dwa. Um, I jeszcze so, a, jeszcze jest muzyka i napiszcie, jak uważacie, że ta muzyka czy jest dobrze, czy głośniej, czy ciszej. A, o, ponieważ to jest właśnie eksperymentowy odcinek. Kolejny odcinek z Minecrafta pojawi się już po odcinku z konwersji z C K dwa. Dlatego troszkę sobie na niego co prawda poczekacie, ale mam nadzieję, że będzie warto. E, Minecraft na chwilę przynajmniej zastąpi tą serię z C K dwa, będzie się pojawiać co drugi dzień wtedy. E, I co tam jeszcze? A, i to będzie już jednocześnie eksperyment właśnie z formą, która ma nadejść w kanale, co wspominałem na Q and A, to znaczy, że będę teraz się postaram robić coś takiego, że na przykład nagrywać jakieś multiki, dajmy na to, nie wiem, godzinę, dwie i zmontuję to z, z tego pół godziny i zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, więc to byłoby na tyle. Miłego oglądania i ja zabieram się do montowania.
Najgorsze jest to, że dalej skinów tych nie...
No, gdzie jest mój breathtaking skin? Kixunio, to kogo ty mi przyprowadziłeś ze znajomych tutaj? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Kota słyszę!
Ale to on mnie uratuje od tych zombiaków.
Co teraz za tobą ma?
No, przecież ja byłem na tym piasku, co sobie zbudowałem i by oni byli pode mną.
No ja uciekłem. Kot! Kotek! Kot.
Dobra, idą za mną, ale może na sprincie im ucieknę.
Na pustyni też są koty.
O, kurde, belew, bo w Egipcie w ogóle nie było.
Kur... Jezu, ile się ich tu zebrało ludzi tym...
Ale, ale, w, ale w cholerę się pozmieniało w tej grze. Aż mnie zlagowało.
No.
O, o, a patrz, patrz. Niezła zabawa, co nie? Patrz, patrz, ma-, mały, mały Żyd, mały Żyd.
Okej.
Hmm.
W ogóle mają świnie na zapleczu.
A wiesz, że tych wieśniaków możesz włożyć do łódki?
Aha. No to wszystkich zabierzemy do naszych tajnych obozów.
No.
Miłości do nas.
<laughs> Nie, ja już raz to robiłem na streamie, nie, nie będzie jeszcze. O, skrzynka jakaś ukryta. Kaktus. Czy jak uderzę kaktus, to dostanę damage?
No ja też mam kaktusy. Ja mam już siedem kaktusów.
Co ja zniszczyłem?
Nie macie... Jezu.
I co to są i skrzydła?
Nie wiem, ty mi... Jak dawno gram w Minecraft?
O, kotka słyszę.
Musimy znaleźć wędkę i zmieść kota.
O.
Wieże mnie intrygują. Ty już byłeś w tej wieży?
No, ja się zabrałem rzeczy z niej.
A. Plądrowałeś ją już.
O.
O nie, ciemno się robi. O nie.
No to prześpimy się w ich łóżkach.
Bu ale bu ale bu burza się robi, nie.
No, co za problem. Nie, no to...
Nie.
No to można spać w czasie burzy, wiesz?
Można?
No. Taki komunikat miałem, że można spać tylko w czasie burzy.
O kurde, rzeczywiście, kładź się.
Ja śpię już.
Kładź się. Kurde, bele. Ale, ale tak fajnie się ciemno zrobiło, aż ten zapach poczułem. Burzy.
Masz ten zapach burzy. Jezu, tu jest Iron Golem.
Czekaj, jak się gunpowder zdobywało?
Zgadnij, kogoś trzeba zabić, żeby...
No z, creeper, z creepera, co nie?
No. No.
A było coś takiego chyba, że jak się ustawiło szkielet, żeby strzelał w creepera, to wtedy coś specjalnego dropiło.
A, to były te...
Co te?
Jakiś wieśniak popełnia sudoku.
Co te było?
<laughs> Wszedł do ściany i umiera.
Ale ja nie mówię o sudoku. Ja mówię, co otworzyło.
A, nie wiem. Ja byłem po drugiej stronie wsi w ogóle.
Kixunio, ja mam na myśli jak strzel... jak ten strzelał.
A, ten, płyty!
Jakie płyty?
No te do grania w jukeboxie czy coś jak było.
A, tak, rzeczywiście, tak. Ja pamiętałem, że coś fajnego się robiło, coś unikalnego, ale zapomniałem co.
Masz martwe.
<laughs> Trzy usunięte drzew.
O nie! Ży...
<laughs> Ile ci zostało?
E, trzy serducha.
Też chlebek?
Mam już masę żarcia, więc niełatwo umrę.
A to gdzie ruszamy, Kixunio?
<laughs> Zrobimy...
Ja bym się osiedlił nad jakąś wodą.
Hmm, może nie na pustyni. To bym... Tam widzę gdzieś las brzozowy, to świetnie, to będą mogli, mogły przylatać samoloty.
Immabek, immabek. Kurczę! W ogóle o mnie nie dbałeś. Mogłem dostać tego oparzenia.
O nie, dowiedział się.
Stałem sobie na pełnym słońcu. To gdzie, Kixunio, idziemy?
Do tamtego, do jakiegoś lasu, a nie na pustynię.
Bo ja bym na pewno... Znaczy, ja bym poszedł wzdłuż wody, bo może... Tam może być morze. Chodź zobaczyć, tam jest jakaś wioska, zobacz. Tam są jeszcze jakieś domki.
Jeszcze jedna?
A bo to jest ta świątynia ukryta.
Hmm.
Bo tutaj są też świątynie na pustyni. I z reguły są właśnie takie dwa... Dwa domki.
A, mam rację.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Patrz na ten parkour. O shit. O, nic nie widział. <laughs>
<laughs> Kurwa, ty deklu, nie ma. I tyle rzeczy na dole jest!
Czekaj, już idę do ciebie. Czekaj, spróbuję się...
Ale kurczę, jak, jak tylko Microsoft przeszedł, prze, przejął tego Minecrafta, to już kurwa wiele rzeczy dodali.
By ten pia... No. No budżet się znalazł na...
Ale no nie, no Minecraft był w chuj sprzedawalną grą przecież. Był budżet.
No.
O no elo. Pa, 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 pa. N- nie stawaj tutaj, tylko nie stawaj na tym zasranym środku, jak ja to rozbiję. Pa, widzisz tą płytkę na dole? Za żadne sk...
No wiem, że tam jest T N T.
<laughs> Za żadne skarby tam kurwa nie chodź, ja kiedyś nie wiedziałem.
Może powolutku. Czasochłonnie. Mogliśmy im łóżka ukraść, to byśmy mieli was łóżka, tak teraz pomyślałem.
Czekaj, dostałem laga. Dobrze, ja już się bałem, że spadłem ten, tam.
To zniszcz płytkę. Pierw.
A w sumie rzeczywiście. I za T N T zgarniemy. To jest chyba dziewięć T N T. Czy znowu chcesz to wszystko zgubić?
Tak. O, Diamond Armor, hehe. Masz w ogóle. Będziemy mieli chociaż konie, to...
Dobra, skakuj tutaj. I skacz!
Czek.
O, to stań na środku.
Poszerzymy trochę. Shit. Dobra, waliwszy to.
<laughs> Dobra, jestem u góry. Masz tutaj tak na pomoc jeszcze.
Na pomoc.
Rzuciłem ci ten piasek, tak?
Niemiec... No wiem. Niemiecki oficer pomaga.
Pomaga temu e, Żydom w Auschwitz kopać i tak dalej, przeżyć.
<laughs> Tak. Mhm.
Kurczę, ja bym rzeczywiście na gdzieś gdziekolwiek nad morze podszedł, bo w końcu jak pójdziemy nad, nad morze, będziemy iść wzdłuż morza, to się biom w końcu zmieni, tak czy tak.
Mm.
Dobra, to chyba do lasu w takim razie, na zielone.
Mhm. A ja się biegnę tam.
Trzeba jakieś drewno zebrać, mieć czym kopać.
O, są krowy, wreszcie można zabić. Można zjeść.
Co, co? Co ty im chcesz robić? Może jeszcze pieska zabijesz, co?
Koty lepsze.
A nie lepiej najpierw jakiś miecz zrobić, czy coś?
Chrzaniwszy to.
Ale to ujął. Chrzaniwszy.
Poety.
Na jakich tam studiach byłeś, że tak pięknie mówisz?
E, pracuję w Orlenie.
O!
Czy...
A mnie zwolnili po dwóch tygodniach.
Co?
A mnie zwolnili po dwóch tygodniach.
Ta, coś ty zrobił.
Za zbyt małą efektywność pracy.
Aha.
A tak na serio pewnie urlopy się pokończyły i musieli wyjebać kilka osób.
No, to też nie mogę się dom... Też u nas strasznie z tymi urlopami to tam po prostu takie, ty nie możesz, a ty, ty, a ty masz tam pół miesiąca wolnego, ciesz się.
A tu, tu byliśmy na samym początku w ogóle. Czy chowa, chowa...
No, zrobiliśmy kółko.
No bo się przed zombiakami tutaj chowałem na tym.
No nie, jest jakiś wieśniak mi zajął ucho. A tu jakiś drugi wieśniak mi zajął ucho. Znaczy ten zajął.
Idź spać.
Szukam wolnego łóżka.
Kixunio, nie otwieraj mi drzwi.
Co za wieśniaki? Zajęły mi wszystkie łóżka.
No to rozwal jednemu wyrko, albo... No rozwal jednemu wyrko po prostu i postaw na nowo i się połóż.
Ehehe. Dzieciakowi zabrałem łóżko. I teraz stoi na moim łbie. Pierdziela, dzieciaku.
Dobra.
Pożytku z ciebie nie ma.
O, zielone wyrko, jakie ładne. Ja bym Kixunio poszedł wzdłuż jakiejś wody na pewno.
Mogę mieszać. To zróbmy łódki i popływajmy.
Dobra, mam w sumie tyle drewna.
Dwie osoby mogą być w jednej łówce.
Ta?
Hmm. No, a nie pamiętasz?
A mogą być, rzeczywiście.
Tak tam. To, to już... Hmm.
To ja zrobię.
Już mam jedno i tak, więc.
No to każdy płynie sam.
No.
Obraziłem się.
A, widzę ciebie. Hej.
Trafię?
Nie, umrzesz. Jezu, to jest kolejny kamieniołom.
Wcale, że nie umrę! Aaa!
A, w to.
Nie było tematu. No to pytanie, czy płyniemy w tą stronę? Czy idziemy na drugą stronę i płyniemy w tamtą? O kurde, Enderman był gdzieś tutaj.
Płyniemy. Nie ma co czekać.
Dobra, jolo. A tutaj pewnie zaraz rzeka się skończy po prostu.
Hm. He, ryby. Hehehe.
Ale kiedyś nie było chyba ryb w Minecrafcie, ale można było je łowić. Jezu, kałamarnica. Pamiętam, że kiedyś się ich bałem, myślałem, że mnie zaatakuje.
No, każdy tak robi.
A czemu tu nie można trzysta sześćdziesiąt się oglądać?
No właśnie, jest najgorsze, że nie można się rozglądać, bo to jest wszystko na mychę.
Chyba, że na, chyba, że na F pięć będzie, jest trochę łatwiej. Trochę więcej widać.
No, trochę. No, można się rozglądać przynajmniej o ten, na lewo, prawo.
No i za siebie też jak na F pięć lecisz. Ten za siebie.
No.
Ale te skiny mnie denerwują. Ja chciałem mieć swoje breathtaking. Keanu Reeves.
Przytaknę, że wiem, o co chodzi.
Koniec.
Rzeka się skończy... Rzeki ciąg dalszy. <laughs> Zrobiłem sobie przerwę.
Dokładnie. Ja sobie wejdę... Nie wchodź jeszcze, nie wchodź. Teraz dopiero lepiej wejść.
Co, bo znowu by się...
Tak, byś musiał znowu łódkę przenosić.
No, ciasto będzie dla wieśniaków, no pomyśl o...
Dobra, ciasto. Kixunio, mam dobrą wiadomość.
No... No znowu nie mogę... Jak wychodzę to... Aha. Dobra.
Brawo.
Wow. Udało się. A, o, patrz, rzeka!
Rzeka, kto by się spodziewał?
Mogę szybciej pływać? O, można! U, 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 u.
Jak? Kontrolem?
Shiftem. A przynajmniej kontrolem tak, a ja mam na shifcie.
<laughs> Ja shiftem wyskoczyłem. Ale, ale ja czułem, że to się stanie. Tak samo jak na przykład w G T A mówisz, że lecisz helikopterem, a jak to się robi? No, wciskasz F, wciska F, wyskakuje z helikoptera.
No bo akurat ja serio mam zmienioną kontrolę, bo mnie wkurzało to, że... Po... Ej, mam dla ciebie wiadomość.
O kurde, bele.
Dobra, nawet mi się nie chce wysiadać. Chrzaniwszy to. Zrobię tu kanał Sueski. Chuj, nie da się, dobra.
Ta, tak to zrobili wkurwieni Brytyjczycy. Pływali łódkami. Kurwa, koniec Afryki. Kixunio, nie opłaca się wchodzić na łódkę.
<laughs> Znowu ko... <laughs> Ja pierdzie.
Dobra. Czy my, my jesteśmy chyba z powrotem?
Może... Nie, to jest inna już osada.
I, inna.
O, mają te!
Dużo pszenicy.
Hmm.
Ja bym pokojowo z nimi pohandlował, na myśli e, biorę zboże i daję im powietrze. Przychodzą pierwsi obci ludzie, co robią, kradną od razu osady.
Mnie to na singlu wkurzało, że sam musiałem wszystko nosić.
Teraz masz już murzyna do tego.
Dokładnie.
Nie mają skrzynek. To jesteśmy, tak, jesteśmy definitywnie w Polsce.
Żelazo, więcej żelaza. Z- złota zbroja dla konia.
A to co to jest? Repy. Ja mam diamentową. Sawanna i pustynie. Czy my jesteśmy w jakiejś Afryce?
Nie, bo mają co jeść. A już niedługo.
A. No to jesteśmy w Egipcie, bo tam jeszcze mają coś jeść.
I są rzeki.
No są. Dobra. F, F trzy ponownie i łódeczki i płyniemy w którą stronę?
Chyba w tą.
Dobra.
Ej, ona jeszcze trwa.
Uff, za długo.
U, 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 czekaj.
O! U.
Czekaj, we dwójkę. Czekaj.
Trzeba...
Trzeba poszerzyć.
A, głupie łódki. Już ci daję przejście.
Za Imperium. God save the Queen. Ut Queen. Utknąłem.
Za sojusz!
God save the Queen. I płyniemy.
Jest! Uuu. Aż to tak dobrze nie będzie.
Ale fajnie by było, jakby tutaj w Minecrafcie było coś takiego zrobione, że rzeka wypływa z jakiegoś strumienia i, i, i wpływa do morza.
Do morza, że jakaś...
Albo do jeziora chociaż jakiegoś sporego.
Ej, mam dla ciebie wiadomość.
Koniec!
Tak.
Wygadałem z tym fajnym Minecraftem.
O, zgadnij co znalazłem.
Rzekę!
O, tam jest osada.
No.
Chodźmy ją ogrodzić. Znaczy, e, złożyć jej, przywitać.
Przywitać się.
Tak, zrobić jej powitanie. Zawsze jak widzę w Stellaris Primitive, to tak myślę. Trzeba z nimi się przywitać. Zawsze wysyłam jakieś oddziały. To jest najlepszy oddział. Nazywam korpusy dyplomatyczne. I rzucali nią.
Ale Kixunio, chodź do mnie.
Idę.
Spójrz tam. Przywitaj się z nimi.
Konie? Nie, co?
No, no podejdź.
Aha. Hmm. Panowie, byliśmy pierwsi. Nie ma tu nic do plądrowania.
Czy ja... Ej, osłaniaj mnie, ja zbiorę arbuzy i spierdalamy.
Czekaj, pokazuję, że coś ma nadejść? Nie.
Osłaniaj mnie, Kixunio, oni do mnie będą strzelać.
Biorę wheat i mam trawę. Ej, Kido, ona... Arbu. Dzień dobry. Panowie, macie trawę.
Spierdalamy! Kixunio! Ej, ro...
Konie! Konie! A! Konie! I są jeszcze dwa nawet. Biorę połowę i daję cukier. Czekaj, jak się robiło cukier.
Czekaj, z czego, z czego ty robisz cukier?
E, o, mam.
Wypieprzyłem połowę cukru na tego głupiego. Jak nie będę... Jesus.
Dlaczego? A, z tego, z trzciny.
<gasps>
Ile zużyłeś?
dwadzieścia trzy. Yeah, mam! <laughs> Mam konia, mam konia. Nara, frajerze.
Twoja stara. Dobra, już ogarnąłem. Gdzie jesteś?
Możesz zobaczyć. Name tag, name tag. Show.
A, a jak się sprintuje? Kontrolem?
No pewnie. No teraz prawdziwi konkadorzy jesteśmy. Jeszcze halabard.
A jakim cudem się szybciej jedziesz?
No. <laughs> Może mam złotą zbroję, znaczy tą diamentową. Tu, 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 tu. O, kowal. Jezu, diament mam! <laughs>
Aha.
E, co to jest w ogóle?
Dla mnie kixunio, ty jesteś diamentem.
Co to jest za... Jezu, i te drogi. Czy oni się uczyli od Polaków?
Dobra, kixunio. Trzeba znaleźć swoje wymarzone miejsce.
Już.
Nie, nie możemy do końca żyć życia tutaj, żyć z okradania wieśniaków.
Mongołowie jakoś tak żyli.
No i zobacz, jak skończyli, nie ma ich.
Przynajmniej podbili Rosję. Dobra.
<clears throat> Zajęte! Nie, kixunio, nie rób tego. Przepraszam. Drzwi byś zamknął, ludzie patrzą.
To był mój koń, nie koń.
A, więc tak wygląda twój koń.
Dobra.
A. Jest rzeka.
Wiem. Ciekawe, czy będzie ta Redwood Mansion.
O, jest koniec rzeki.
I początek. Znalazłem ciebie, czyli osły. He.
O ty, kurwa, jadę po ciebie. Skacz tu, ziomek. Nie wiem, gdzie jestem. Gdzieś w las wjechałem.
No i... Hmm.
Koniec, koniec rzeki, ale chodź tędy. Ja bym przez zielone przeszedł. Ej.
Ja idę przez tą mało.
Ja pierdziałem, myślę, że mi koń utonął.
Czy można bić dzieci? Można.
Czy można bić dzieci?
<laughs> To jest poważne pytanie.
No.
O, Stonecutter. Już moje.
To, tak jak pytanie w C K dwa, jak przelecieć własną siostrę. <gasps> Kixunio!
Może?
Kixunio, może!
To świetnie.
Może!
Tylko daj mi... Po co mi to? Po co mi...
Kixunio, jedź tutaj!
Jeny, wiochy mam do splądrowania. Have city to burn.
Kixunio! O, no chyba, że tak. Ja przed grą z tobą sobie spaliłem właśnie wiochę wieśniaków.
Kixunio, jak tu pięknie!
Dobra.
Ja tu chcę zamieszkać. Chodź tutaj.
Znaleźliśmy i góry, i morze. Jezu, ile rzeczy nara. Zatoczka.
Jak to piękne, Kixunio.
No.
No.
To się da się wrak.
Bym, bym skoczył tutaj, ale boję się o konia.
Tam gdzieś nieopodal jest wrak. Więc w sumie można zatoczkę tą się. Gdzieś tam jest jeszcze lawa, świetnie.
Pa, pa, ho na solo, kujtasiarzu. Ho, pa. Ja ci dam teraz. Dawaj na solo. Fuck.
<laughs> Trzeba będzie tylko konie tu zostawić.
W ogóle ja sobie grałem na hardkorze wczoraj.
No.
I... Co jest? I ten, i znalazłem jakąś mapę właśnie skarbów chyba we wraku.
No właśnie, może też znajdziemy.
Ale tą, ale znalazłem ją. No kurczę, czemu ten koń? Klikam spację, żeby się unieść na koniu i nie mogę. Na, na wodzie, żeby płynąć w górę.
No bo tak się chyba nie da. Tylko nie są zbyt głupie.
A no i ten, znalazłem tą mapę skarbów i znalazłem się nad X-em i nie miałem nic nad sobą, więc uznałem, że trzeba kopać w dół. Przekopałem się całą drogę w dół i żadnego skarbu nie znalazłem. A później postanowiłem, znalazłem też morze w ta, na, tam, na tamtym świecie i postanowiłem a, szukać tego. Eee, płynąć sobie po prostu, jakieś fajne miejsce znaleźć. I ostatecznie zestrzeliły mnie dwa szkielety. No i koniec świata na hardkorze.
Hm. O, Darkwood. Oczekuję jakiejś wsi. O, czy, czyżby pustynia? Nie.
<laughs> Tam się wkurzył troszkę.
Znalazłem pustynię.
Jest pustynia?
Tak, i sawanna. Koń. Nie toń.
Nie, nie, ja wjechałem koniem na kaktus, przepraszam. Jakie masz koordynaty?
Już mówię, zrobiłem sobie screenshota po drodze. E, minus dwa tysiące sto czternaście i minus cztery tysiące dziewięćset, minus, minus, Jezu, minus pięćset.
Kurde.
tysiąc pięćset.
Ja minus tysiąc i minus tysiąc dwieście. No to zobaczymy, kto znajdzie ciekawsze miejsce. Się ewentualnie ten drugiego tepnie po prostu.
Mhm. I tak.
Czemu nie ma po prostu jednego fajnego miejsca? Kurwa, kiedyś w Minecrafcie rzeczywiście było. Szedłeś w jakieś góry, ale zajebiste miejsce, osiedlam się. A teraz pustynia albo jebana sawanna. O, i kurczak musiał się spalić, kuźwa, na tym słońcu. U, jakiś ładny domek. Też widzę wiochę.
Mm. Nuggets, książka. Dobra, weźmy to tak, tak. I tak się tego? Nie? No nie, potrzebuję. Dobra, to nuggetsów nie biorę. Nie książki w sumie.
Nie, nie, nie! Fuck! Fuck!
Ups. Cisza.
Ja pierdolę. Czekaj, ja tu spałem, tak? Tak. W którą stronę jest teraz droga? Ale pół biedy z tymi rzeczami, co ja miałem. Konia tam zostawiłem. I to był safe. To jest golem. Wjechałem koniem, to na początek go zostawiłem. Pojechałem dalej chyba tam. Ja pieszo spadłem, całe szczęście, ja pierdolę.
Hm.
Jakbym z koniem spadł. A tam dosłownie była taka dziura w tej wiosce. I ja ją przeskoczyłem za pierwszym razem, bo ją zauważyłem. Ale wracam z powrotem, to chciałem zobaczyć ten w domku. Eee, I skoczyłem ponownie, ale za szybko. Je, prosto centralnie.
Tu byłem, tu byłem.
Chcę moje rzeczy, ja chcę mojego konia. Dobra, jest ta wiocha. Jakbym jakieś żelazo by się przydało, żeby wiaderko szybko zrobić. Nie ta dziura. Trzeba znaleźć odpowiednią dziurę, kixunio. Nie, nie! Kurwa maj! Ale to dlatego, że zmieniłem skradanie się na kontrol i zesprintowałem się!
<laughs> Szkoda, że mnie tam nie ma. No dobra, wiesz, przenieś mnie do ciebie, bo tu mm, są góry u mnie. Mm.
Ja, ja jestem zaraz zajęty, ja lecę, bo tego konia się cie- ściemnia. Ale zaraz użyję komendy na dzień. T P kixunio PLRepus. Dobra.
Czekaj.
Jesteś?
Koń. E, spadam. Mm. Nie ma konia! Fuck!
A ty byłeś na koniu?
Tak! Co za głupo... Mm. Nie.
<laughs> Więc co czujesz, Kixunio?
Konie.
Ja swojego muszę odzyskać. Co to jest za wiocha? Ja kółko zrobiłem.
To jakaś inna wiocha.
Czyli oboje straciliśmy konie. Hm.
Ja straciłem wszystko. What did it cost? Everything. Ja to musi być gdzieś tu.
W ogóle inną trochę zna.
O, jest jakiś koń. Inny. Kixunio, jak masz cukier,
Mam jabłka.
no to masz tutaj kilka koni.
Eee, tylko nie ma. A dobra, a nie mam siodła.
On ciebie zrzuca z czasem bez siodła, czy jak?
Nie, chyba jest lepsza kontrola. No, chyba siodło, co pamiętam, nie dało się kiedyś robić, teraz już się chyba nie da.
Ja nie wiedziałem nawet, skąd miałem siodło, chyba z jakiejś wiochy po prostu.
Możliwe. O, znalazłem konie.
No nie, ja już, się, ja, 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 ja już drogę jebnąłem jak chuj. Tej, tej wiochy nie było tutaj. Kixunio, jesteś blisko tam, gdzie ja się pojawiłem, czy nie? Gdzie ciebie tepłem?
Nie.
Fuck, no i po wszystkim.
Hm.
Po wszystkim! To nie ma sensu, Kixunio, ja idę się bronić sudoku czy coś. Ja już, ja, ja już nawet żarcia nie mam.
No cóż. Trzeba chyba nowy świat wygenerować.
No. Już morze znaleźliśmy.
Mogliśmy zostać w miejscu, byłoby lepiej.